Miłość czasami wymaga. Ktoś tak pięknie kiedyś powiedział, prawdziwa miłość jest wtedy, kiedy dochodzi do mojej świadomości to, że robię wszystko, aby druga osoba będąca koło mnie była szczęśliwa i było jej dobrze. Nie mnie, ale jej. To wtedy mogę mówić o miłości. Wyzbyć się troszeczkę egoizmu. Czasami ona upadnie, ale też są te siły, aby powstała i na nowo budowała to, co ma budować. Takiej miłości wam życzę z całego serca. Do końca waszych dni chcecie być razem. I ufam i wierzę w to, że uczynicie wszystko, aby być razem. Że byle co nie rozdzieli was.
I wonder how long this road goes until our paths collide. Will I recognize your voice as you take my side? How many candles will we burn before we light just one? How I pray you'll hold on till our vows are sung. And I don't know who you are, but I promise you my heart. I don't know when we'll be together singing harmony, but I already love you. And I will always love you. How will your hand feel on my face as you tilt my chin? What words will be on my lips, the silence as you kiss them? How many dances will we dance in our younger days? Holding hands, the wrinkles form as we grow gray. Yeah, I don't know who you are, but I promise you my heart. I don't know when we'll be together singing harmony. I already love you. I will always love you.
While I wait, though you seem far, I am on my knees, yeah, till the final breath we take. This is where I'll be. This is where I'll be. And I don't know who you are, but I promise you my heart. I don't know when we'll be together singing harmony. Yeah. Now I know who you are, and I promise you my heart. Now I know that we'll be together singing harmony. I already love you. I will always love you.